Dobry bądź dobry wieczór, witam was w 34. odcinku z serii Hurtworld z ekipą. Ogłaszam wyniki konkursu. Sprawdzałem, czy ktoś nie podawał kilkakrotnie swojego Steam ID 64. Konkurs wygrali WK Teamskej, gratulacje, oraz Filipek, również gratuluję. W ogóle to mam już nowy mikrofon, który słyszycie teraz, a na odcinku słychać jeszcze stary. Możecie zobaczyć różnicę, jaka występuje. Co do odcinka, to wyszedł krótki, bo za dużo to nie graliśmy na wipe'ie, ale coś tam wyszło, zapraszam do oglądania. Czekaj.
Tak.
Tak.
No to jest jakiś bambol.
No i...
Tak był.
Lagi piękne. Dobra, ale ja bym go walnął, jak tu na zimie jest obok, co? Na jedną.
Powiem ci, że to może być jakiś retard, nie wiem, czy warto. O, pies u góry. 66 niebieskiego przepalonego.
Ta.
No. Wyszedł, wyszedł.
To czekaj.
Kurwa, pompka.
Drugi, drugi.
Ej, ej, chłop!
Dostał.
Nie, nie wyjdzie już. A bój? Ej, typ jeszcze jeden. Kurwa, red kurtka. Nie mam do pompy ostatniej.
Czekaj, ja ci dam.
Tak. O dobra, tu 4 białe.
Jedno, ale dobra. Chcesz pompę całą naładowaną?
Nie, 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 już mam. Red kurtka jest.
Ale oni już wytepają, kurde, to jest... Weź, patrz, patrz,
Tu masz, o.
Kurwa.
ja będę do tyłu, wiesz.
W ciebie.
Z boku trzeba patrzeć, żeby, wiesz, słuchać, czy nie odmurują.
Samochód, albo płat.
Ajajaj, dobra. Trzech ich jest, tam jest parę skrzynek. I fura.
Ej, samochód przyjechał.
Czekaj, może furę będziemy mieli zaraz.
Czekaj, bo ja tu powijam.
Gościu do totemu mojego. Czekaj, nie wiem, czy ma mój totem. Ja po tę furę idę.
Uważaj.
A, dobra.
Ja jestem u nas na zimie. Kurwa, ale już go za mną byłem.
Dobra, powijam z tym.
Tak. Po ilu skrzynki znikają?
Biegnie, biegnie.
Leży.
Drugi jest, drugi jest. Ja go zbiorę, a tam patrz.
Leży.
Dobra. To ale lak.
Oni sławy nie mają. A nie, karabin.
O, strzelba, weź sobie, weź. Dobra, kurtka.
Kurwa. Dostałem.
Ajajaj. Kurtka tam była do zebrania.
Oni tam się respią zaraz.
Ta, ja mam przestępcę już. Czekaj, dobra, dawaj we dwóch.
Mam dwa.
Czekaj.
Dostał po nogach, nie mamo.
Dobra, śpi.
Klepił totem.
Jest ammo dużo, bierz to kurtkę.
O kurtkę.
Masz ammo, czekaj. Masz ammo za tobą.
Ajajaj.
Dobra, dawaj. Masz?
Mam. Kurwa, dostałem.
Dobra, śpi, śpi.
Dostałem, dostałem.
Śpi. Jeszcze jeden tu jest.
Tam masz jeszcze jednego, no, no, no. Uważaj, plecy masz. Plecak mi.
Śpi.
Tam przy totemie, przy tej bazie.
No dobra, czekaj. Przeładuję, bo tu... Śpi, ja też. Kurtka mu spadła. Nawzajem poszło.
Kurwa.
Ja też mam pompę.
No co jest? Dobra, zabił mnie.
Czekaj, ja mam jeszcze trochę i tam jest przy tym.
Red kurtka dropła z tego. Jezu.
A, śpię. Trzy kurtki tu są czerwone, kurde. We dwóch idziemy. Idzie.
Ja mam jedno ammo, ja mam jedno ammo.
Śpi. Jest tu 5 u niego. Weź sobie.
Czekaj, czekaj, idę.
Weź sobie z tego lutu.
Gdzie?
Tu, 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 tu.
Tam ty coveruj.
Dobra, śpi kolejny. Czekaj. W środku są. Pompa, pompa z niego.
O.
Mam 3 pompki, to git. Ale ammo nie mam.
Masz ammo, dobra. Klepią, ej, tu są.
I dobra,
Śpi.
Wal tam tego.
O kurwa!
Sklepał totem?
Nie, nie, ale śpię. Pompa mi dropła jedną. Przestałem coś.
Dobra, śpię, kurde. Dawaj, bo oni też... Zabiłeś go?
A.
Śpi dwóch. I jeszcze trzeci za skałką.
Nie mam. Nie liczę.
Ucieka. Dobra, czekaj. Jestem tu na dole jak coś. Śpi, dobra.
Nice.
Zbieraj go. Ammo, ammo.
Słyszałem to.
Z lewej. Tutaj te luty zbieraj. Jest!
Pompę ładuję.
Dobra, śpię, kurde.
Ja też. Pompę ładowałem.
To... A masz pompy jeszcze jakieś?
No mam jedną.
Śpią. Zbieraj, zbieraj.
O, plecak z bora. No dobra, leżę.
Czekaj, czekaj.
Nie mam pompy, dropa.
Nie, czekaj, ale przypał. Plecy im robię, czekaj.
No oni mnie gonią.
Dobra.
Biegnie, biegnie, uważaj, uważaj, uważaj.
A, dobra. Nie, nie opłaca się, bo tylko
Dobra, nie no, oni przybiegają cały czas.
z ile ich? 4?
Kurwa.
Dobra.
Aha, już śpi, spodnie. A nie.
Nic nie wiem.
Może to bez gaci, kurwa?
Prawo, lewo, o. Ale szybki, ty.
No nie. Zajebisty.
Z butem go dogonił. Pa, boostuje się tutaj.
Gdzie?
No tu, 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 na lewo. Słyszysz?
Nie, nie pokazuj się. Wyszedł.
Ja bym od razu z niedacka go, nie?
A pokaż mi, daj mi.
Żeby nie wytepał. No pa, fajnie to wygląda.
A.
Byśmy weszli na 5.
Kurwa, ale... Tak, ale kurwa, to wielkie.
Dobra, ryzykujemy.
Można, nie?
To ja tepam po C4. Chyba mam tepeki? Mam. Po 5 od razu.
Dobra, jazda. Odro masz? Masz.
Odłożyłem.
Dobra, jeden leży. Dawaj na 3-4 wyjdziemy, żeby wiesz.
Easy. Kurtka mi dropła, ja pierdolę.
Jak mi pompa zejdzie, to... Dobra, dawaj, bo póki tamten nie wyszedł.
Oho.
Dobra, o, zbieram je.
Ale
Dobra, dobra. I teraz trzeba ich skontrolować.
obsłuchuj skrzynki gdzieś, bo nic nie ma.
Tu, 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 pa.
Gdzie?
Tu już jest na dole już. Zaraz będzie wchodził. No idę mu na plecy.
Tu! Nie.
Dobra, wiem jak już je.
Ej, kurwa, tu dwóch jest już.
Dobra, śpi. Ale jak wiem, jak wychodzą.
Da się to zamurować?
Nie. No to normalnie po dachu oni chodzą.
Dropło mu coś? A, dropło mu coś?
Klucz. Zebrałem cię. Oni normalnie po dachu wychodzą. No najlepiej po te ceki by było ich walić normalnie. Jest gościu. Śpi. Mam ammo z niego.
Jest drugi, drugi, drugi.
Drugi ze strzelby.
Trzeci. I skąd on mnie niby widział, ty?
Nie, dobra.
Nie, bo spadnie pompa i Mówię, że chłop...
Nie, w to ja nie wierzę w ty Jarusia. Jaruś to jest... Ja już go tutaj...
Mówię ci, że on odjebany jest.
Pa, znów dostałem. Ja nie wierzę w takie strzały.
On odjebany jest. Czy ja dostałem...
Teraz jak mnie zestrzeli nawet.
Aha, chłop mi dynamit rzuca przy skale. On espa ma.
No widzę, na mnie też.
Espa ma. Ty, ale z garażem? Nie wiem.
No, a ciekawe czy jest fura. Nie widać.
Ale tu jest wyjście. Czekaj, a tutaj coś z drewna jest.
Weź się obskanuj w ogóle tam.
Okej, to... A, tu jebnięte. Tu...
Nie no, na dwie wejdziemy, nie ma bata.
No gdzieś tu na wprost.
Pokaż młotek.
Tu gdzieś tam na wprost.
Tu, nie? Na ten.
No tam gdzieś.
Masz młotek?
Bez lipy.
Masz młotek? Weź, weź, weź.
Zaraz bydło się zleci.
Tam ci pewnie.
No, no i na espie to. No i co?
O.
O. Aha.
Ale Worth. Ty, tu coś jeszcze jest. Nie no, bieda. A do totemu?
A totem?
Pewnie tu. No nie wiem, czekaj, tu garaż, tu pusto.
Tu są drzwi.
Ta, na bank, bo... Chyba że tu. Za tą mogło być jeszcze.
No tu...
Znaczy, to co, walimy ją do końca?
To, no może, to czekaj, chodź tu. Walnij tu, no, no tak.
Znaczy, tu walnę na styku, nie? Tylko słuchaj, czy tam nic nie ten.
Jakiś. Słucham, słucham. Ale trochę burka było.
Ta bieda jak...
Weź to wysać w końcu. Jest ten totem?
Jest.
O, i chłop. Aha.
Pa ile typa.
<laughs> Możesz, kurwa.
To są ekipy. Ale nikt nie biegnie.
Prągów dużo zgitów trochę. Kurwa, ja dalej plecaka nie mam.
Jest Worth.
To legenda jest, że tak napierdala?
Pewnie od levelu. Dostałem bułę. Ajajaj, jeszcze jeden. Obok.
O kurwa!
No mówię obok centralnie.
Leży.
Dobra, tepam do ciebie.
Łuk. No co z tego, jak on tu zaraz...
To weź kładę mieć i poszukaj czegoś.
I mieć bazę tak jak ty kiedyś na Istysiaku miałeś, że gdzieś kurwa na jakiejś skale, czy gdzieś, czy poza mapą?
No wiem, wiem, no. Gdzie walić tu?
Nie wiem, byle gdzie to jest, no nie no, tu na dach kurwa drewniany, nie wiem. Tak mi się wydaje, że tu raczej. Tu na tą drewnianą może tak.
O, może tu.
Albo tak o, na łączeniu i pierdolić. Tu kład stoi, chodź.
Tylko ty, jak się tu busniemy potem? A.
Clearing server jest kurwa robiony.
Tak. Nie Bambik, to jesień.
Tak.
Pa, jest piec, ale będzie working tutaj.
Właśnie.
Pewnie Deto się przepala. No i nie weszliśmy.
<laughs> O, ty! Tak bez lipy.
Ale tu coś może być, ty.
Czekaj. O. Kurwa, poważnie?
Tu jeszcze jest jakieś... Pa, ty.
Pokaż.
Mam kilof niebieski, a?
O! O, gitara. Ej, ty. Do końca trzeba to walić.
To, no, do końca, do końca. Masz TPK na maina?
Mam, ale nie ma tu raid blocka?
Right block, right block, no.
Dobra, masz główny plan.
No wal już tutaj normalnie. O, czekaj na to.
Plantuj, żeby potem na mnie nie było.
Ta, na mnie, pięknie, młotka nawet nie miałem.
<laughs> Proste, że dla ciebie.
O, a tu co jest?
Tam nie ma nic.
A, tylko takie.
Tam ma być Deto i mnie to nie interesuje.
No tu mining był jeszcze był tu.
O, chłopa wyjebało w kozła.
Pam. O, pa burka ile.
Kurwa.
Deto jedno.
O, no i proste, żeby się zwróciło.
-1. Ale dobra, będzie na kolejną cekę. A, co tu można pobrać? W sumie to już...
Zajmowane, jest zrobione.
A kto to w ogóle?
I Sydney, kurwa.
Sydney.
Ale co ja mogę zrobić? Chuja mogę zrobić. Ja pierdolę, dlatego nienawidzę kładem jeździć. Dobra, drewno.
Czekaj, jakiś gościu, mam pompę z niego.
O.
Oj, nałożyłem na pasek i mi spadło, bo mnie typek zabił drugi.
Dobra, ty zaraz mnie niebieskie wyjaśni. No żeż kurwa.
Śpi? A jego koleżka jeszcze gdzieś tu jest. Oj, śpię, co za... Kto to jest? Tak jak mówiłem na początku, króciutko, ale coś tam pograliśmy. Jak odcineczek się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza pod filmem czy subskrypcji. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka.